Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. No nareszcie mam i ja. W końcu podjąłem tą decyzję. Myślałem, że mam dobrze opomiarowaną instalację, ale co? Widzicie, EcoOzę mam. No i stąd też telefon do firmy Zamel. No bo to chyba w tej chwili jeden z lepszych producentów na rynku liczników jednofazowych i trójfazowych. No i co się okazuje, mają fajny produkt. Zwróćcie uwagę tutaj na tą różnicę MQT Ready. Ten liczniczek ma podejście już pod Home Assistanta lub inne systemy, ale to za chwilę. Zrobimy sobie dzisiaj taki mały unboxing, co tutaj dostaniemy w pudełku. No i ten licznik wyląduje u mnie jako dubel licznika PGE, bo PGE ostatnio mi taki numer odwinęło, że no musiałem już coś zdecydować. Dziękuję całej ekipie z Zamela tutaj za bardzo miłą przesyłeczkę. No i dzięki temu będę mógł teraz jeszcze lepiej kontrolować całą swoją instalację. Zresztą ona i tak jest, sami wiecie, dobrze, dobrze spomiarowana, ale brakowało mi tego pomiaru na wyjściu do sieci. Słuchajcie, co jest nowego w tym monitorze? No jest to, zwróćcie uwagę, model MEW02 ETH. Ten dopisek ETH to znaczy, że mamy coś ciekawego i już Wam to wszystko pokazuję. Pudełeczko sobie odłożymy na bok, bo ja już sobie pozwoliłem je rozpakować. Co mamy w pudełku? W pudełku mamy jednostkę bardzo podobną do poprzedniej, aczkolwiek odrobinkę się różni. Zwróćcie uwagę, że pojawiło się tutaj złącze RJ45. Tak jak też tutaj to mamy na pudełku, że mamy Ready for RJ45. No i co? Standardowo trzy przekładniki, czyli mamy po jednym przekładniku na każdą fazę do pomiaru przepływu. Instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi jak zwykle dosyć obszerna, w kilku językach. No jest tego trochę do czytania. Oczywiście schemat podłączenia całości. Nie zapomnijcie, tutaj powinniście zastosować też bezpieczniki. Będziemy tutaj nagrywać drobny odcineczek, jak ja to podłączę u siebie. Zobaczycie, jaki bajzel jest u mnie w skrzynce PGE, w sensie w skrzynce z licznikiem, bo tam też się okazuje, że jest dosyć dużo, a tymczasem co? Jeszcze raz wielkie podziękowania dla ekipy Zamela za zaangażowanie tutaj w takich papraczy jak my, Tomek i tak dalej. Papraczy oczywiście w cudzysłowie, bo my ciągle coś robimy, ciągle coś przerabiamy, ciągle coś przekładamy, mierzymy, monitorujemy i takie urządzenia tutaj przychodzą nam, o widzicie, tutaj też jest schemat. Takie urządzenia przychodzą nam z pomocą. A tymczasem co? Wiecie, że już Home Assistant u mnie śmiga. Dzięki bardzo dla Darka cały czas, który wytrzymuje cierpliwie, co ja tutaj wyprawiam, co ja potrzebuję, bo ja oczywiście tego Home Assistanta, do którego ten licznik będzie super pasował, no nie wykonałem własnymi rękami. A tymczasem co? Tak wygląda tutaj całość w przypadku Mewa 02 ETH. I co? Będę Wam informował, jak już to wszystko podłączę, pokażę Wam, jak to działa, jak wygląda aplikacja. A tymczasem co? Bawimy się z tym, łapiemy słonko, cześć!